Teraz pociętą grafikę należy złożyć w jedną całość. Wykorzystamy do tego program Macromedia Dreamweaver M X. Oczywiście zaczynamy od stworzenia nowego dokumentu H T M L. Przedstawię teraz środowisko pracy Dreamweavera. To jest okno dokumentu, w którym tworzona lub edytowana jest zawartość strony. W tym miejscu znajduje się pasek narzędzi dokumentu, który zawiera między innymi przyciski, które pozwalają przełączać się między widokami. Okno dokumentu pozwala wyświetlać tworzony plik w trzech widokach. Widok projektu. W tym widoku plik prezentuje się praktycznie tak samo jak w przeglądarce i mamy pełną możliwość jego edycji. Kolejny widok to widok kodu, który prezentuje kod H T M L tworzonego pliku. I ostatni widok to widok kodu i projektu jednocześnie. Pasek narzędzi Insert zawiera zestawy narzędzi, które pozwalają budować określone elementy strony. Możemy wstawić następujące elementy: obrazy, tabele czy warstwy. Odpowiednikiem pa- paska Insert jest polecenie w menu Insert. W zakładce Common znajdują się podstawowe, najczęściej wstawiane obiekty, takie jak linki, mailowe linki, tabele, obrazy czy warstwy. Przyciski zakładki Layout pozwalają wstawić tabelę. Tutaj określamy, ile wierszy i ile kolumn. Oraz warstwy. Można także przełączać się pomiędzy dwoma widokami, standardowym i układu strony. W zakładce Tekst znajdują się znaczniki formatowania tekstu i list. W zakładce Tables przyciski pozwalają wstawiać całe tabele i ich elementy, czyli wiersze, kolumny i komórki. Zakładka Frames udostępnia najczęściej stosowane układy ramek. Zakładka Forms służy do tworzenia różnego rodzaju formularzy. W zakładce Templates możemy budować szablony dokumentów H T M L. W zakładce Characters możemy wstawiać znaki specjalne, takie jak cudzysłowy drukarskie czy znak euro. W zakładce Media możemy wstawiać animowane lub interaktywne obiekty multimedialne, takie jak na przykład animacje Flash. W zakładce Head można edytować takie elementy, które są zazwyczaj umieszczone w sekcji Head. Są to słowa kluczowe czy opisy stron. W zakładce Script znajdziemy funkcję do obsługi skryptów. Zakładka Application umożliwia dodawanie do strony W W W behawiorów po stronie serwera.
Po prawej stronie obszaru roboczego znajduje się grupa palet powiązana ze sobą funkcyjnie. Aby uzyskać dostęp do opcji danej palety, wystarczy kliknąć w ikonkę trójkąta. Jeżeli chcemy powiększyć obszar roboczy, wystarczy kliknąć na przycisk ze strzałką, a palety się schowają. Jeżeli chcemy je rozwinąć, wystarczy kliknąć ponownie. Na dole znajduje się obszar właściwości, który wyświetla właściwości danego obiektu lub tekstu, który zaznaczony jest w oknie naszego pliku. Paleta Site służy do zarządzania plikami i folderami naszej witryny. Umożliwia także wyświetlanie struktury plików witryny na dysku lokalnym, podobnie jak eksplorator Windows. Powróćmy do tworzenia strony. Najpierw wybierzemy tło strony. Klikamy prawym przyciskiem myszki i wybieramy właściwości strony. Następnie wybieramy obrazek tła i odszukujemy ten plik odcięcia, który był odpowiedzialny za tło. Jak widzicie, ścieżka dostępu jest nieprawidłowa. Dzieje się tak dlatego, ponieważ nie zapisaliśmy dokumentu H T M L w katalogu o jeden wyżej niż katalog I M G. Dlatego teraz go w tym miejscu zapiszemy. Dlatego anulujemy to polecenie i zapisujemy dokument w odpowiednim katalogu jako indeks. Wszystkie pliki startowe powinny nosić nazwę indeks. Jest to związane z systemem wywoływania strony startowej w sieci. Wpisanie adresu strony w przeglądarkę internetową powoduje wysłanie informacji, że żądana jest strona startowa o nazwie indeks, przynależąca do danego serwera. Teraz możemy przystąpić do właściwego umieszczania obrazków. Ponownie wybieramy właściwości i wybieramy tło. Jak widzicie, ścieżka jest teraz poprawna. W oknie właściwości strony jest sporo opcji, pokrótce je omówię. Tytuł jest to tytuł, który będzie się wyświetlał w przeglądarce internetowej. Możemy tutaj wpisać na przykład moja strona. Opcja tło służy do ustawiania tła strony. My wcześniej wybraliśmy jako tło obrazek, ale jeśli nie macie żadnego obrazka, to można wybrać odpowiedni kolor z dostępnej palety. Opcja tekst służy do ustawiania domyślnego koloru tekstu. Oczywiście później można modyfikować kolor, ale jeżeli nie ustawimy żadnych opcji, to tekst będzie wyświetlał się w takim kolorze, jaki teraz wybierzemy. W naszym przypadku będzie to kolor czarny.
Tutaj możemy ustalić kolor dla linków, czyli hiperłączy. Można tutaj osobno ustalić kolor dla odwiedzonych i aktywnych. Jednak my nie będziemy nic tutaj ustalać, ponieważ później zdefiniujemy kolory hiperłączy w stylach kaskadowych. Kolejne cztery pozycje odpowiadają za marginesy strony. W naszym przypadku marginesy będą zajmowały zero, ponieważ chcemy, żeby tło zajmowało całą stronę. Następna opcja służy do kodowania znaków. Za polskie znaki narodowe odpowiada kodowanie I S O osiem osiem pięć dziewięć dwa. Wybieramy zatem to kodowanie. I klikamy teraz OK. Teraz dodamy drugi element tła. Wstawimy tabelkę. Trzy wiersze, jedna kolumna, szerokość sto procent, ramka zero i odstępy między komórkami i w komórkach zero. Wysokość tabeli musi być również na całą wysokość przeglądarki, czyli wpiszemy w tym polu sto. Aby zdefiniować tło, musimy posłużyć się stylami kaskadowymi. Style kaskadowe są uzupełnieniem dla kodu H T M L i umożliwiają zaawansowane możliwości formatowania i układu wszelkiego rodzaju tekstu, tabel oraz obiektów takich jak obrazki, które umieszczamy na stronie internetowej.